Cześć Wam, słuchajcie, ja Wam opowiem sytuację, która dzisiaj mnie wyprowadziła z równowagi naprawdę jak mało co. Te niektóre rzeczy niby każdy z nas wie, ale kiedy kurwa spotykasz się z tym, można by powiedzieć twarzą w twarz, to krew cię zalewa i chuj cię kurwa strzela. Sytuacja ma miejsce w Hucie Katowice. Katowice! W Hucie Katowice stoją ciężarówki na ukraińskich. Ciężarówki z węglem na ukraińskich rejestracjach. Na pytanie do pracującego tam gościa w tej Hucie Katowice, na pytanie, co tutaj robią te ciężarówki na ukraińskich rejestracjach, to on powiedział, że to jest ukraiński węgiel i on przyjeżdża do huty. Czasami jeszcze przyjeżdża węgiel z Brazylii. Powiedzcie mi, czy to jest kurwa normalne? My śpimy tutaj na węglu, mamy tutaj złoża na 150, 200, 300, na 500 lat. Szacowania są różne. Prawda jest taka, że moglibyśmy to wydobywać, ale sam ten pracownik huty powiedział, że przez te wszystkie obłożenia unijne to się kompletnie nie opłaca. W związku z czym oni są zmuszeni do tego, żeby sprowadzać. I o ile jeszcze mógłbym w pewnych ewentualnościach przyjąć tą opcję z tą naprawdę sprowadzaniem tego węgla z tej Ukrainy, no to że z Brazylii ludzie, ja się łapię za głowę, bo znowu w jakiś cudowny sposób łączy się ta Brazylia z tą umową unijną Mercosur i węgiel z Brazylii do Polski. Wiecie, ile palą te statki, które przewożą te tony tego węgla, ile palą tej najgorszej szmacianej ropy? I to jest ekologia, zdaniem Unii Europejskiej? Zmuszanie państwo, które można by powiedzieć, że południe naszego kraju śpi na węglu, a my jesteśmy w takiej sytuacji, że my do Huty Katowice przywozimy węgiel z Ukrainy albo z Brazylii. Przecież to jest jakiś kompletny kurwa absurd. I co, kopalnie zamykamy, zalewamy wodą, niszczymy tak, żeby może nigdy nie dało się już więcej wydobyć? Wydobywać tego węgla? A może innym damy koncesję? I słuchajcie, najlepsze jest to, że my tutaj jesteśmy obłożeni tym wszystkim, tak samo z produkcją żywności. Dzisiaj Bosak ogłosił, że zwiększono tak nakłady przewozu żywności na tereny Polski z terenów Ukrainy, że one już całkowicie dorżną nasze, kurwa, naszych rolników, bo to jest po prostu niekonkurencyjne. Słuchajcie, mamy wyśrubowane normy, oni nie mają żadnych i my się otwieramy na te rynki. Jakieś cudowne połączenie między Ameryką Południową a Ukrainą, a Brukselą. Dopatruje się go, kurwa, nie tylko ja, tylko już większość ludzi. Zastanówcie się, kurwa, co tu się dzieje, przecież to jest niepojęte. Naprawdę dojdzie do momentu, w którym każdemu z was te myśli będą musiały przejść przez głowę, bo będziecie za wszystko, kurwa, tyle płacić, jeść gówno i nie będziecie mieć, kurwa, czym napalić, kurwa, w domu, a te wszystkie elektrownie i te wszystkie inne gówna przestaną, kurwa, działać, jak przyjdą mroźne zimy.
I to nie jest w ogóle zabawne. Słuchajcie, mam jeszcze dwa filmy, które wrzuciłem wczoraj i dzisiaj rano. Mają bardzo słabe zasięgi, prawdopodobnie ścięli mi zasięgi, więc jak komuś się chce, to sobie wróćcie. Ten ostatni film rano dotyczący tych zwierząt teraz, tej ustawy z zwierzątkami futerkowymi tam trochę rozebrałem na części. Powiedziałem wam, jak to widzę. Pamiętajcie o mojej zbiórce, jeśli ktoś ma chęci i ochotę i finanse, to mam zrzutkę w moim bio, w linku. Będę wdzięczny za pomoc. Pozdro.